No siemaneczko, dzisiaj ciapnę taki kawałeczek druciczka, bo mnie wpadł niedawno całkiem. Nożyk ma w miarę ostry, to powinno pójść, jak to się mówi, sprawnie, ale to zaraz się okaże. No idzie, idzie, idzie. No, kurczę blade. Jakby to wszystko tak chciało iść, nie? Myślałem nad korowarką kiedyś, ale na myśleniu się skończyło. <clears throat> Także tego na razie. Na razie korowareczka w postaci nożyka. Starego, poczciwego tapeciaka. Kurde, obieram jak marchewka. Zaraz będzie po paluszku. Zamiast od się to do się. Jak to się mówi. No i to, to, to taka robota to może być. Powiem wam. <clears throat> Jedziemy z koksem. Aha. Już myślałem, że się za bardzo tutaj pochwaliłem dniem przed zachodem słońca. <laughs> Ale idzie. Dzisiaj to będzie krótko i na temat, bo mam tylko jeden drucik. A co? Chwilę wolnego, to się ciapnie. Ach, ta alergia mnie roztacza normalnie. Tragedia, powiem wam. Znowu dwururkę mam zapchano. Ech, ciężki temat. O. I no, tyle, nie? Kurde. Dobra. Zdrówka wam wszystkim życzę. Dużego miedziobrania. Jak najgrubszych kabli. I złóż miedzi. I uranu. <laughs> Dobra, trzymajcie się. Cześć i czołem.